No. Cześć kochani, jesteśmy w POSK-u. Jak widzicie, za mną już tutaj się bardzo dużo fajnych rzeczy dzieje. Tam za chwilę wejdziemy, więc jesteśmy na Ladies Night. To jest taki punkt, gdzie wszystko się spotyka i wszystko się zaczyna, bo to jest nasza scena. I tutaj właśnie mamy zespół Dream River. Parę słów, kim jesteście i co się dzisiaj będzie tutaj działo na scenie.
Jesteśmy Dream River, tak jak widać, tak? Właśnie jesteśmy zatopieni w tekstach, tak, jest, tak się odbywa przygotowanie do koncertu.
Tak, tak. Często tak jest, że szczególnie na próbach, że mamy próby pod różnym tytułem, czyli na przykład jest próba teksty, próba jaki chwyt, albo próba mi się nie chce, albo bardzo mi się chce, albo improwizacja i tak dalej. Zawsze jest jakiś temat przewodni. Dzisiaj są znowu teksty przed koncertem. Jesteśmy grupą przypadkowych, ale nieprzypadkowych ludzi, głęboko ze sobą związanych zabawą, jaką daje nam muzyka, śpiewanie, poznawanie siebie i rozwijanie się. No i dziękujemy bardzo za zaproszenie.
Zapraszamy na koncert.
E, obiecałem, obiecywaliśmy, e, będzie możliw-, jest możliwość wymiany, e, wymiany kontaktów, jak również nawiązania różnego rodzaju relacji, nie tylko biznesowych, ale również towarzyskich.
Zapraszamy.
Także, e, Ladies Night jest jedyne w swoim rodzaju.